Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A ja Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na test Genesis Oxid czterysta pięćdziesiąt, czyli podkładki chłodzącej do laptopów maksymalnie piętnastocalowych.
Siedemnastkę też położycie, ale będzie wystawać.
No, nareszcie coś mądrego dopowiedziałeś. W eleganckiej i praktycznej walizeczce Genesisa z uchwytem, co ciekawe, znalazła się sama podkładka aluminiowa, przewód U S B do ładowania oraz podpięcia zasilania, a także stand, czyli taki stojaczek, uchwycik na smartfona.
Na smartfon.
Przydatna rzecz. Taki akcent chujowy był.
Przydatna rzecz. A cieszy.
<laughs> Zacznijmy od specyfikacji technicznej pokrótce. Przede wszystkim wymiary, które na pewno będą bardzo ważne. Tak jak wspomnieliśmy, piętnaście i sześć dziesiątych cala laptop to jest teoretycznie ten sugerowany maksymalny wymiar. Mniejsze, tak jak mój MacBook, bez problemu pasują. Większe też poleżą, aczkolwiek będą już wystawały nieco z każdej strony, co będzie nie-, niebezpieczne.
Ale, ale Genesis ma też podkładkę Oxid pięćset pięćdziesiąt, która jest już do laptopów nawet siedemnastocalowych.
Wersję większą. Oczywiście. Wymiary trzydzieści sześć centymetrów na dwadzieścia sześć centymetrów na cztery centymetry w tej takiej, nazwijmy to, domyślnej konfiguracji, czyli złożonej na płasko.
Mhm.
Jeśli chodzi o wentylatory, to mamy tutaj pięć, jeden jest czternastocentymetrowy, pozostałe sześciocentymetrowe, tak jest.
Mm. No, dookoła.
Jeśli chodzi o ich prędkości maksymalne, to jest dwa tysiące czterysta obrotów na minutę, prędkości minimalne to tysiąc sto obrotów na minutę. Mamy dwa takie jakby progi, dostępne bezpośrednio z przycisku na podkładce. siedemdziesiąt stóp sześciennych na minutę są w stanie te wentylatory przepływu powietrza wygenerować, dokładnie. Przy zalecanym tutaj, a raczej wskazanym przez producenta, e, hałasie na poziomie pięćdziesięciu sześciu decybeli, ale to sobie zmierzyliśmy, o tym zaraz powiemy. Do tego w podkładce mamy dwa gniazda U S B, no jedno automatycznie musi być podpięte zasilające do komputera, więc jest zmarnowane, natomiast do drugiego możecie sobie wpiąć, co tam będziecie sobie chcieli.
Taki hubik U S B.
Taki mini hubik U S B, dokładnie tak. No i stand na smar-, na smartfona, który zapewnia całkiem dobrą stabilizację, aczkolwiek no, sprawdzi się raczej na biurku, no bo trzymając, y, podkładkę na kolanach, no to ten stand automatycznie już się robi niestabilny i ten smartfon może z niego wypadać.
Przedłużacz. Mhm, tak.
Przyjrzyjmy się wyglądowi. Muszę przyznać, że podkładka wygląda naprawdę dobrze. Jest wykonana z aluminium, dzięki czemu no, w takiej temperaturze, jak teraz jest zimna już sama w sobie, dokładnie.
Sama chłodna jest sama w sobie.
Po uruchomieniu wentylatorów jeszcze to powietrze będzie lepiej cyrkulowane. Ona cała mocno jest poszatkowana właśnie tymi, e, dziurkami na te mniejsze wentylatory. No i duża turbina niemalże na samym środku. Mamy dwa takie, mm, gumowane odbojniki, żeby laptop na nich spoczywał i nie zsuwał się z podkładki, i dwa na górze, żeby nie, e, ruszał się jakby na boki.
Żeby się trzymał, tak.
One są też delikatnie konfigurowalne, można sobie tę gumkę wypiąć z jednej dziurki, i wpiąć w którąś tam powiedzmy z tych obok. Nie wiem, czy to coś zmieni, czy nie.
Zmienia to, że jak masz mniejszego na przykład laptopa, nie?
To można, dokładnie tak, można sobie go do...
Jak masz MacBooka, który jest miniaturowy, twój, trzynastocalowy, no to, to trochę, wiesz, te gumki bliżej powinny być.
No, stabilniej, dokładnie tak.
A jak masz piętnastocalówkę, no to możesz sobie na krawędziach to cyknąć.
Do... Nie jest to też perfekcyjne, bo nie w każdą dziurkę idealnie pasuje, no ale no powiedzmy, że po prostu da się to zrobić. Na górze dwa gniazda U S B, tak jak wspomnieliśmy. No i sama podkładka w sobie ma możliwość regulacji pięciu, w pięciu płaszczyznach, nawet nie w pięciu płaszczyznach, pięć kątów nachylenia. O, dokładnie tego mi słowa brakowało.
Dokładnie.
Całkowicie na płasko, kiedy złożymy sobie tę e, rurkę, ten stand w dół, dokładnie tak.
W dół.
No i uzyskujemy wtedy taką niemalże płaską przestrzeń, mhm. chociaż delikatne już nachylenie będzie. Ono mocno zaskakuje, więc to troszeczkę siły wymaga. No i poza tym, dzięki temu jest stabilne.
Ale dzięki temu jest stabilnie.
Poza tym, tak jak wspomnieliśmy, dwa, trzy i cztery kąty nachylenia. Dla każdego uda się do każdej pozycji coś dobrać. Patrząc na to od spodu, no to tak jak wspomnieliśmy, pięć wentylatorów. Nieźle to wygląda, aczkolwiek to tworzywo z tyłu już nie jest takie ładne, to jest jakiś plastik i to taki, nazwijmy to, nie najwyższej jakości, ale kto to będzie na to patrzył?
No nie, no widać.
Raczej nikt. Natomiast jeśli chodzi o standa, no to on jest wykonany po prostu poprawnie.
I ja jeszcze tylko jedną rzecz, jedną rzecz dodam odnośnie tego plastiku. Zdecydowanie warto postawić podstawkę po wypakowaniu z pudełka, żeby ona się przedmuchała, bo na początku czuć trochę tego plastiku, jak się nowa jest, nowa jeszcze, jeszcze to nie pracowało jakoś tam.
No niestety tak, jest to, jest to taki nie za przyjemny zapach dokładnie.
Ale potem już nie, nie czuć w ogóle.
Podstawka, która jest z tworzywa, ona ma z tyłu taką ściankę wyższą, na której smartfon spokojnie spocznie.
Mhm.
Naprawdę duży smartfon tutaj można bez najmniejszego problemu włożyć.
Proszę bardzo.
No powiedzmy, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby udało, żeby jakoś coś z tego wypadło. I co ciekawe i fajne, to mamy w podkładce cztery miejsca, do których możemy sobie tego standa przymocować, więc też jest to w jakiś sposób konfigurowalne. No i rzecz, o której jeszcze nie wspomniałem, a która jest naprawdę bardzo ładna i efektowna w tej podkładce, to podświetlenie. Ono jest na takiej jakby pasku L E D i delikatne, ale bardzo przyjemnie podkreśla sobie estetykę tego urządzenia. Nie ma co prawda konfiguracji tego podświetlenia, ono po prostu sobie przechodzi w tym takim jakby trybie prism, nazwijmy to, czyli przez wszystkie te kolorki sobie krąży w takim płynnym przejściu.
Mhm.
Co ciekawe, mimo iż jest to aluminium, to chyba mojego MacBooka aluminium jest mocniejsze, bo zobaczcie, udało się już MacBookowi zarysować podkładkę, zdjąć trochę tego lakieru z niej, więc no powiedzmy, że trzeba troszeczkę uważać.
Aha.
Wiadomo, że to nie musi być nie wiadomo jak piękne, ale jak widać ta farba troszeczkę zeszła.
A na MacBooku nic?
A na MacBooku nic. Suchą specyfikację techniczną mamy już za sobą. Przejdźmy do tego, jak po prostu sprawuje się to w codziennym użytkowaniu. Testowałem na kilku notebookach. Pierwszym z nich był ten ultrawydajny Omen X dwa S, który No za ogromną cenę, ale oferuje naprawdę potężne możliwości, jeśli chodzi o wydajność w grach czy, czy ciężkim oprogramowaniu. Natomiast kolosalnie się grzeje. On naprawdę nie lubi pracy w innym środowisku niż takie twarde, sztywne biurko, bo po prostu układ chłodzenia nie jest wówczas zbyt wydajny.
Zasmukły laptop na takie podzespoły po prostu i, i się grzeje, nie?
Troszeczkę tak, troszeczkę tak. Natomiast czy ta podkładka zmieniła moje życie albo czy uratowała tego laptopa? No nie, tak jak się grzał, tak się y, grzeje dalej. Natomiast jest bardziej komfortowo dla mnie jako użytkownika. Przede wszystkim mnie już nie grzał y, w kolana, czy trochę powyżej kolan powiedzmy sobie, tylko elegancko wentylatory rozprowadzały i dmuchały tym powietrzem na wszystkie strony i to powietrze już wychodzące z laptopa delikatnie było od razu ochłodzone. Mhm. Wpływu na temperaturę ogromnego to nie miało. Porobiłem sobie takie proste testy w C P U Z, stress test na procesor i w Furmarku na kartę graficzną. No i w ustawieniu na kolanach sześćdziesiąt trzy stopnie było w tym laptopie, jeśli chodzi o procesor, i czterdzieści siedem na karcie graficznej. Po ustawieniu na yy, podkładeczce spadło z sześćdziesięciu trzech na sześćdziesiąt mniej więcej procesora, a grafiki z czterdziestu siedmiu na czterdzieści pięć, cztery.
Podkładce.
I co ciekawe, wystarczyło, że on na tej podkładce stał.
Nie trzeba nawet wentylatorów uruchamiać.
Wcale nie trzeba było uruchamiać wentylatorów, dokładnie tak. Wystarczyło zapewnić mu odpowiedni przepływ powietrza, a te chłodzenie zainstalowane bezpośrednio w laptopie już samo sobie z tym radziło. Oczywiście możemy sobie uruchomić na pierwszym poziomie niskim lub na drugim szybszym, ale tak jak mówię, nie ma to u mnie przypadku, w moim przypadku żadnego przełożenia widocznego na temperaturę. Nawet jeśli gdzieś tam jakiś jeden stopień by udało się urwać, to są takie rzeczy dokładnie, że, że można uznać je jako błąd pomiaru.
No, no błąd pomiaru. <laughs>
Tym niemniej na pewno było dużo wygodniej mnie, bo po pierwsze, możemy sobie leżąc w dowolnej pozycji ustawić laptopa pod takim kątem, aby było nam wygodnie pisać, grać, czy mhm. robić jakieś, oglądać filmy, nie wiem, cokolwiek. I dzięki temu, że mamy pięć płaszczyzn, to naprawdę da się dostosować to bardzo precyzyjnie. Po drugie, tak jak wspomniałem, laptop wystarczy, że ma lepszy przepływ powietrza od spodu i on własnymi wentylatorami się e, będzie ratował. A jakie to ma przełożenie na wygodę? Ano takie, że mając lepszy przepływ od spodu nie musi tak mocno tych wentylatorów rozkręcać, przez co robi się po prostu zauważalnie ciszej. Więc jeśli byście myśleli o takiej podkładce w kontekście, nie wiem, podniesienia wydajności waszego laptopa, czy zapewnienia mu dużo lepszych, dużo niższych temperatur pracy, no to nie, to ona się nie sprawdzi, nie ma co się oszukiwać. Ona jest tylko po to, żeby wam jako użytkownikom było wygodniej, a żeby laptop miał pełen dostęp do powietrza i do tego wydalanego ciepłego również.
Nie, bo o, o to właśnie chodzi, że jak laptop będzie leżał na kolanach, to automatycznie tracicie na wydajności, dlatego że te podzespoły się za mocno nagrzewają, muszą trochę tam obcinać, obcinać trochę tak, wydajność spada automatycznie.
Grzeją, bo nie ma gdzie to powietrze odejść. Dokładnie.
Więc, a jak macie jakąś taką powierzchnię, gdzie laptop może spokojnie cyrkulować to powietrze, że ten system chłodzenia działa, no to automatycznie to wpływa w jakimś tam stopniu na wydajność, ale nie tak jak, może nie wiem, reklamują to producenci podkładek, a mo- może nawet nie reklamują, ale nie działa to tak, jak myślą użytkownicy, że kupują podkładkę za sto pięćdziesiąt złotych, tak, i nagle laptop ze słabą kartą graficzną skoczy o dwa poziomy wyżej.
No nie, że spadnie temperatura o dziesięć stopni, tak jest.
No tak to nie działa.
Dokładnie. Tak nie działa. <clears throat> Jeśli chodzi o e, ustawienie głośności, no to na wyłączonym powiedzmy, że średnio u nas w pokoju było trzydzieści pięć decybeli, taka nazwijmy to ha-, hałas, w zasadzie cisza po prostu.
Tak, tak.
Natomiast na pierwszym ustawieniu wentylatorów podkładki to było trzydzieści dziewięć decybeli i na tym zwiększonym czterdzieści cztery decybele, więc no jest to odczuwalne, ale tak jak wspomniałem, jeśli chcecie sobie schłodzić kolana, y, uda czy, czy coś, to już można sobie y, tym poratować.
Tak. Tylko że to ciekawe, głośniejszy jest system chłodzenia w Omenie, jak się zagotuje. Więc już naprawdę lepiej, żeby na tym najwyższym poziomie podkładka pracowała niż wentylatory w Omenie na najwyższym poziomie.
No tak, jest niż to, to prawda. No ale to jest właśnie zaleta tego jednego ogromnego wentylatora czternastocentymetrowego, który po prostu mniejszymi obrotami jest w stanie schłodzić to samo, co małe wentylatory muszą robić dużo, dużo szybciej.
Mhm.
sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych, no te ceny tam się troszeczkę wahają, przyjdzie nam zapłacić za Oxid czterysta pięćdziesiąt i uważam, że jest to cena akceptowalna, dlatego że po pierwsze yy, wygląda nieźle, spełnia swoje, yy, że tak powiem, zadanie o tyle, że ułatwia laptopowi dostęp do powietrza, tak jak wspomniałem. Po drugie, to podświetlenie R G B nawet mi się podobało, chociaż ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem. Po trzecie, mamy podstawkę na smartfona, która też nie wygląda źle i nawet spełnia się, wywiązuje się ze swojej roli. Możemy sobie tam coś w międzyczasie odbierać połączenia czy cokolwiek i to będzie wygodnie sobie tam leżało, całkiem bezpiecznie. Jak widzicie, ona troszeczkę odstaje od biurka, ale mimo to nic się złego ze smartfonem nie dzieje.
Mhm.
Na dole te płytki, te gumowane odbojniki, nazwijmy sobie, trzymają laptopa stabilnie, więc też pracując na łóżku ciężej jest go zrzucić z kolan, niż gdyby tej podkładki nie było.
Tak. Ja też powiem Ci, że sprawdziłem sobie, jak wypada cena te, tego wyższego teoretycznie modelu Oxida pięćset pięćdziesiąt i on w tej chwili jest za sto czterdzieści złotych. A to jest ta podstawka, gdzie można sobie laptopy siedemnastocalowe też spokojnie kłaść, więc fajnie, że jest...
Ale ona była z jednym wentylatorem chyba.
Yy, nie, też ma wentylatory po bokach jeden.
Też miała pięć?
To trochę podobna konstrukcja, mhm. ale troszkę, troszkę jednak inna. Yy, no mimo wszystko ta jest mniejsza, częściej korzystamy jednak z laptopów trzynasto-piętnastocalowych, aniżeli siedemnastocalowych, więc myślę, że, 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 że wystarczy.
Znajdzie też są, znajdą się też chętni jak najbardziej i na nią. No i cóż, nie oczekujcie jakiejś zbawiennej temperatury, obniżenia podzespołów, ale oczekujcie tego, że wasz komfort pracy się poprawi, zarówno jeśli chodzi o ułożenie rąk przez te regulowane płaszczyzny, jak i temperaturę waszych kolan, czy hałas, który zdecydowanie się zmniejszy, jeśli wasz laptop będzie miał zapewnione odpowiednie odprowadzanie powietrza. Genesis Oxid czterysta pięćdziesiąt na kanale GiT, z wami dzisiaj Burzyk.
I Doman.
Do zobaczenia.
Cześć.
Jest git.
Poza tym przewód U S B do dania, dania, kurwa zasilania.